Od jakiegoś czasu na Torze Służewiec i w naszym studiu mamy przyjemność łączyć dwa światy, ale tak naprawdę okazuje się, że jest im coraz bliżej do siebie. Dzisiaj spróbujemy Wam przedstawić jeszcze raz to, co łączy dwa światy, świat wyścigów i świat sportu jeździeckiego. Ze mną jest Konrad Mazur i Maksymilian Wechta.
Dzień dobry.
Witam.
Super, że mam Was we dwójkę, ale to nie jest Wasze pierwsze spotkanie. I ja najpierw zacznę od Ciebie, Max. Powiedz, kiedy pierwszy raz w ogóle byłeś na wyścigach?
Pierwszy raz na wyścigach byłem w 2020 roku na Warsaw Jumping. Aż dziwne, że nigdy wcześniej nie byłem. Więc zobaczyłem to wszystko też od kuchni. Bardzo mi się podobało <clears throat> i mam nadzieję, że będę częściej.
My też mamy taką nadzieję, ale powiedz, co się działo właśnie podczas zawodów na Torze Służewiec, no bo to nie był tylko czysty sport, tam się działo coś więcej. Opowiesz o tym?
Oczywiście, bardzo ciekawa inicjatywa. Mogliśmy zamienić się rolami i spróbować sportu innego, no bo to też oczywiście jest przecież piękny sport. Więc oprócz tego, że pierwszy raz byłem na wyścigach, mogłem spróbować swoich sił ścigając się. Nie wiem, to już wy będziecie musieli ocenić, jak to wyszło, ale mnie osobiście bardzo się to podobało. Był duży dreszczyk emocji, bo startowaliśmy, nie wiem, nie każdy pewnie widział, ale startowaliśmy z maszyny startującej, więc atmosfera tam w środku plus ciasnota, gdzie naprawdę myślałem, że <laughs> przy wyjeździe albo zostanę z ciałem, odchyli mnie do tyłu, albo gdzieś zahaczę się nogą i po prostu mnie ściągnie z tego siodła. Atmosfera była tam dosyć, dosyć napięta, bo rozglądałem się po innych zawodnikach, którzy powiedzmy na parkurach są bardzo zrelaksowani, a tutaj widziałem po twarzach mocne spięcie, więc nie byłem jedyny. Jest sama gonitwa, no świetnie. Mój koń akurat spóźnił start. Myślałem, że sam z siebie troszeczkę bardziej pobiegnie, a on jakby miałem wrażenie troszeczkę cofnął się. I byłem półtorej fuli, tak obliczyłem, <laughs> półtorej fuli już za wszystkimi. Co było też fajne, koń był szybki i był ten efekt wyprzedzania. To mi się bardzo podobało, że nie wystartowałem i nie przebiegłem tego, tylko faktycznie przedostatni wystartowałem, skończyłem czwarty, więc jeżeli dobrze liczę, dwóch albo trzech wyprzedziłem zawodników i z Jarkiem Skrzyczyńskim do ostatnich metrów patrzyliśmy się na siebie, kto będzie pierwszy i wydawało mi się, że ja, ale miałem mocne wątpliwości. Później dostaliśmy tą, nie wiem jak to się profesjonalnie nazywa, ale ten kadr <clears throat> ze swoim zdjęciem z mety, jaki był stosunek do innych zawodników, to tam faktycznie Nie wiem, na ile to są duże odległości, ale chyba głowa i szyja, więc wydawało mi się, że mała odległość.
No to fachowo, głowa i szyja, to już fachowo. Zdjęcie z celownika u nas się to nazywa, ale ciekawe jest to, że czwarte miejsce u nas na wyścigach to jest tak zwane płatne miejsce.
Tak, do piątego miejsca miejsca płatne.
Czyli bardzo dobry wynik.
O, bardzo się cieszę. <laughs> To nie wiedziałem.
Ale to nie tylko pierwszy raz brałeś udział w wyścigu, ale chyba pierwszy raz też w ogóle siedziałeś na folblucie.
Tak, ja nigdy, nasza stajnia w ogóle nie specjalizuje się w folblutach i my jednak mamy tą krew bardziej holsztyńską, ewentualnie z własnej hodowli konie, więc na samym folblucie nie startowałem i wydaje mi się, że nigdy nie siedziałem. Może gdzieś tam się coś przewinęło, ale nie jestem w stanie sobie tak skojarzyć jednego folbluta, na którym bym startował czy jeździł, więc <laughs> dodatkowe wyzwanie.
Powiedziałeś o maszynie startowej, ale ja też wiem, że duże wrażenie na tobie zrobił sprzęt, a konkretnie siodło.
Tak, było to ciekawe uczucie. Po pierwsze dlatego, że jest bardzo mało zabudowane, porównując do naszego, my mamy jednak te poduszki wypchane i to siodło ma nas troszeczkę stabilizować, tak? Ma nam być wygodnie, no ale tutaj było funkcją tylko taką, żeby <laughs> po prostu chyba na nim się utrzymać, tak? Więc siedząc na tym koniu można było czuć, co dla mnie było bardzo ciekawe, przynajmniej miałem takie wrażenie, że czuję kręgi konia i mięśnie, jak pracują pode mną, bo po prostu no, to siodło jest bardzo malutkie, to podkładeczka, tak można powiedzieć.
Malutkie.
Plus no, tylko strzemiona krótkie, zupełnie, zupełnie inna rzecz, tak? My używamy jako skoczkowie, czy tutaj z tych powiedzmy tradycyjnych konkurencji jeździeckich, olimpijskich, łydek, to jest nasza bardzo mocna pomoc, tak? Tym kierujemy. Więc kierujemy i całą pracę robimy, a tu jakby to było wyłączone kompletnie, więc też dziwne i nawet sam wstęp był troszeczkę, może krępujący to duże słowo, ale było bardzo dziwne uczucie właśnie przez ten brak kontroli jakby, tak?
Tak.
Nie mieliśmy kontroli nad tymi końmi do końca i byliśmy skazani na tych naszych oprowadzaczy, opiekunów i bardzo, bardzo im zaufać, tak.
Że oni was poprowadza.
Mhm.
A w samej gonitwie co zrobiło na tobie największe wrażenie?
Start i prędkość. Start i prędkość. Oczywiście no my też wyjeżdżamy końmi gdzieś tam na jakieś łąki pola, ale to nie jest aż taka prędkość. Prędkość po pierwsze, a po drugie zawsze mamy te hamulce w głowie, tak, że to są konie skokowe, więc one raczej nie są przyzwyczajone mięśnie, więc łatwo o kontuzję. Plus wiadomo, jak to na łąkach może być jakiś kamień, dziura, no a tu jednak jest tor przygotowany, więc można było dosłownie puścić wodze <laughs> fantazji.
I tak doganianie innych, to mi się bardzo, bardzo spodobało, że faktycznie był ten efekt rywalizacji.
A ty, Konrad, widziałeś wyścig Maxa?
Tak, widziałem i wyścig i też widziałem go na treningu. Jak sobie spróbował.
I jak oceniasz właśnie jego jazdę?
Myślę, że jak na pierwszy raz to bardzo dobrze. No też widziałem, że starał się mieć krótkie strzemiona, tak w sumie najkrótsze ze wszystkich. No i tam nawet dobrze siedział w tym siodle, trzymał się. No tam faktycznie start trochę mu koń opóźnił, ale myślę, że wszystko poza tym to jak na pierwszy raz to bardzo dobrze sobie poradził.
A ty wcześniej miałeś w ogóle jakiś instruktaż? Ktoś ci powiedział, słuchaj, tak masz ruszyć, tak? Czy...
Nie, to wszystko było trochę na dziko. Tyle, co ja chłopaków podpytałem, coś spytałem Konrada, ktoś tam jeszcze się przewijał, ale to bardziej było tak, jak chodziliśmy na tym padoku, no to ktoś tam krzyknął, że skróćcie mu strzemiona, ktoś tam, że dłuższe wodze, krótsze wodze, tu się trzymaj, wstań, więc takie było bardzo chaotyczne. Więc starałem się jakby wybierać te najważniejsze informacje, tak? No i chyba z tymi najwięcej już, z tymi opiekunami, którzy nas podstawiali do treningu może bardziej, tak. Jakby wyjechaliśmy na ten tor, no to tam spytałem takiej dziewczyny, co to w ogóle za koń, jak się zachowywać, jak to wszystko będzie. Powiedziała, że powinienem być czwarty. No i chyba się dziewczyna znała <laughs> na rzeczy.
I byłeś. I powiedz mi jeszcze jedną rzecz, bo <clears throat> trochę cię podpuszczam teraz, ale powiedz, co po sobie pomyślałeś, jak dostałeś taką propozycję?
Nie, na początku przyznam się, że sceptycznie podszedłem do tego. No to też każdy był informowany po kolei, znaczy po kolei, że nie wyszła ta informacja do wszystkich naraz, więc już jakieś były głosy, tam się ktoś wycofał. Ja mówię, że no nigdy nie próbowałem, też miałem jakieś kontuzje, czy po prostu ciało wytrzyma, tak? No ale jestem gdzieś tam wysportowany, więc lubię rywalizację i nowe rzeczy, tak? Więc stwierdziłem, że jest to coś dla mnie i warto spróbować, bo będę mógł żałować. Mogę już nigdy takiej szansy nie dostać, więc to było świetne. Ale fakt faktem, że oczywiście no, tutaj jak jeżdżą chłopaki zawodowo, to pewnie mają inaczej mięśnie przyzwyczajone, ale dużo, dużo narzekań było na mięśnie nóg. I też czułem faktycznie pod koniec wyścigu już, że uda z tyłu mocno popracowały i aż piekły. <laughs> Więc dodatkowy aspekt sportowy.
Przed chwilą już zegar wybijał godzinę, kiedy powinnam zmienić wątek i zmiana w rozgrywkach. I teraz przejdziemy, Konrad, do tego, jak ty poznałeś Maxa. Co się wydarzyło?
Maxa poznałem tak na rozprężalni przed samym naszym startem w tym parkurze Warsaw Jumping.
No i w sumie poznaliśmy się tak dość krótko spędziliśmy ze sobą.
Na szybko.
Na szybko, tak można powiedzieć, bo tak naprawdę poskakaliśmy ile z 10 minut, tak popatrzył tak mniej więcej, jak tam sobie radzę z koniem. No i od razu był już parkur, także poszliśmy, pokazał mi parkur, wszystko gdzie mam jechać, jak mniej więcej, gdzie konia tutaj trochę przytrzymać, gdzie mogę trochę sobie przyspieszyć i jak mniej więcej te przeszkody pokonywać, bo też mi tłumaczył, że na takich niższych przeszkodach to mogę trochę mniej na przykład się podnieść w siodle, na większych trochę bardziej i tak właśnie mi tłumaczył, jak mam przejechać ten parkur.
No jak zobaczyłeś ten parkour po raz pierwszy, to co sobie pomyślałeś? Co wtedy było dla ciebie najtrudniejsze?
Szczerze sobie pomyślałem, bo tak na początku nam pokazali te przeszkody takie wysokie, później nam trochę obniżyli, ja tak szczerze pomyślałem, no, troszkę za małe te przeszkody. <laughs> Ale później naprawdę tak ciężko było sobie tak trochę wyobrazić na koniu, że tu trzeba tak te zakręty robić, takie, bo u nas jednak to jest jazda po kole i my mamy tylko tak, no po kole jeździmy, tak, a tam jednak trzeba było tutaj trochę wykręcić tego konia, za przeszkodą znowu zrobić zakręt. No ale wszystko mi Max pokazał i jakoś daliśmy radę.
No właśnie, a co ty, Max, mówiłeś tuż przed startem Konradowi, pamiętasz?
Żeby jechał do przodu, to jest najważniejsze. <laughs> Mi wielu trenerów powtarzało, że najważniejsza jest jazda do przodu, później dystanse się same znajdą. No i dużo nie trzeba było Konradowi tłumaczyć, no bo sam z siebie <laughs> jedzie do przodu ofensywną jazdą, więc to łatwo nam poszło. Pamiętam, że chyba z parkurem był problem <laughs> zapamiętania parkuru, te zakręty.
Tak, tą ostatnią przeszkodę, bo tam trzeba było skręcić, a chciałem pojechać prosto na tą większą przeszkodę trochę, <laughs> ale już...
Tak. To widziałem, że tym się chyba stresował najbardziej, żeby to zapamiętać, więc obeszliśmy chyba z 2 razy parkur, żeby dobrze pamiętał. Ale tak, dobre wrażenie, bardzo dobra równowaga przede wszystkim, co jest rzadko spotykane. I chęć tego działania.
No, spróbowania czegoś nowego.
Oczywiście, tak.
No tutaj dla ciebie na pewno różnicą było to, że musiałeś nauczyć się trasy, bo przynajmniej w gonitwach płaskich trasy znasz.
No tak, w gonitwach płaskich tak trasa jest jedna, mamy koło i po tej trasie jedziemy, a tutaj jednak trzeba było tej trasy się nauczyć i no jest to coś innego trochę.
Tak. Tak jak Max mówił o siodle, mówił o maszynie startowej, co dla ciebie było takim, no coś, co zrobiło wrażenie, coś, co cię zaskoczyło?
Mhm. No o siodle też na pewno siodło, bo tutaj jednak tak jak Max mówił, my mamy siodła takie mniejsze, tak można powiedzieć, bardziej czujemy tego konia pod sobą. Tutaj są te siodła większe, bardziej właśnie stabilizują miejsca w nim i tak i też inaczej ułożona noga jest w siodle i całkiem inny jest dosiad w ogóle. U nas też w ogóle w wyścigu jeździmy w krótkich strzemionkach, tutaj jednak musieliśmy je trochę wydłużyć. Także no jest to różnica duża w dosiedzie.
No i efektem tego waszego spotkania i wspólnego treningu, a zarazem zmiany ról jest to, co się wydarzyło dzisiaj. Powiedz, Max, gdzie jesteśmy i co dzisiaj się wydarzyło?
Jesteśmy u nas w stajni w Rosnówku.
Tutaj tu mieszkam, tu mam swoją bazę treningową. No i sprawdziliśmy teraz Konrada na jednym z moich koni. Był moim podstawowym koniem długi czas, La Calidad. I według mnie bardzo dobrze sobie Konrad radził. To już poskakaliśmy wyższe przeszkody. Okej, pojedynczą, ale już wyższe, więc według mnie Konrad bardzo dobrze się też zachowywał w skoku. Trochę musieliśmy nad dystansem popracować, ale jak już złapał pierwszy dobry dystans, to już później te skoki wychodziły poprawnie. Dystans, no i to chyba co u wyścigowców, że wyjście z zakrętu <laughs> było problemem na początku, bo ciężko było Konradowi złapać tą równowagę konia z zakrętu, bo nie ma jeszcze takiego czucia.
Tak.
I ten koń wychodził i bardzo pływał do tej przeszkody, ale później jak już złapał lepsze tempo, ten koń wiedział, o co chodzi. Konrad też, to już było dużo płynniej.
No to taki profesor trochę dla Konrada.
Tak. To myślę, że do nauki dobry koń.
A jakie były twoje wrażenia z tego treningu z Maxem?
No powiem, że bardzo fajne wrażenia. Na początku tak trochę do sportu podchodziłem właśnie sceptycznie, bo też tak nie kręciło mnie tak skakanie sobie po hali i tak dalej, ale jak już spróbowałem tego, tak przed World of Jumping na przykład pojechaliśmy na ten jeden trening, mieliśmy, to spodobało mi się to, później samo właśnie na tym parkour przejechanie. No i tak jak tutaj skakaliśmy właśnie w miarę tych skoków, im więcej skakaliśmy, tym bardziej mi się to podoba. Nie? Bardziej się, i się koń nakręca, bardziej, że chce skakać, tak samo ja się nakręcam, że chcę tego jeszcze więcej i więcej, nie skakać.
A czy z waszej perspektywy teraz, kiedy znacie trochę lepiej swoje dyscypliny, jest dużo cech wspólnych, czy jednak są duże różnice?
Ja myślę, że jednak spore różnice. Bardziej bym postawił jako wspólny tutaj mianownik konia, a jednak cała reszta się dużo różni. Od podstawowych rzeczy jak sprzęt, technika, sens w ogóle, tak? Oczywiście no, sens jest taki w każdym sporcie, żeby być jak najlepszym, tak? Ale idea tego <clears throat> tutaj wyścigowcy jednak nie musi być, z tego co rozumiem, nie musi być ta współpraca z koniem aż tak, nie muszą być aż tak zżyci, tak? Bo jednak dostają te konie, no i teraz mają takiego, czasem w ogóle się nie znacie, tak? Przed gonitwami.
No tak, no czasami dostajemy takiego konia, którego na przykład widzimy pierwszy raz na padoku i mamy tam te 10-15 minut, żeby się z nim zapoznać przed gonitwą.
Tak, no a my musimy jakby urabiamy w cudzysłowie te konie. Oczywiście są sytuacje, że też wsiadamy na jakiegoś konia, którego nie znamy. Różne sytuacje bywają, ale jednak sama idea jest taka, żeby tego konia zrobić pod siebie, wytrenować go tak, żeby funkcjonował jak my chcemy, bo że tu jest tyle jednak tych detali, które musimy wypracować na treningu, żeby działały później na zawodach, więc bardzo duża różnica.
Mówię, jedyny wspólny mianownik to chyba koń.
A ty, Konrad, widzisz więcej wspólnego, czy więcej rzeczy, które dzielą wyścigi i sport?
No myślę, że tu jestem podobnego zdania co Max, że jednak tutaj skoczkowie bardziej znają te konie, trenują na co dzień z tymi końmi i tworzą jakąś tam więź z tym koniem i wiedzą, jak ten koń się zachowuje i tak dalej. U nas jest to tylko możliwe, jeśli jedziemy na koniach z naszej stajni i wtedy możemy wiedzieć, co koń mniej więcej jak się zachowuje, a nareszcie jesteśmy bardziej, możemy się wspierać dyspozycjami od trenera. To trener nam powie, jak ten koń się zachowuje mniej więcej i mamy właśnie te 10-15 minut, żeby zapoznać się mniej więcej, zobaczyć, czy na forkentrze mamy tę możliwość zobaczyć, czy koń na przykład boi się innych koni, czy lepiej pojechać sobie z tyłu, czy lepiej na przykład obok koni jechać można sobie, także no jest dużo różnicy takiej.
No ja na pewno widzę w was też dużo takich cech wspólnych, bo jednak sportowcy mają dużo cech wspólnych i obydwaj na pewno jesteście zdeterminowani, żeby próbować nowości. I jedna rzecz, która was łączy, to to, że zaangażowani są, wasze rodziny są zaangażowane w to, co wy robicie i to, co kochacie najbardziej. Też tak jest, prawda?
Tak, no u mnie to jest, cała rodzina żyje tymi końmi. Tata od już najmłodszych lat przejawiał zainteresowanie końmi. Oczywiście nie robił nigdy tego sportowo, wszystko hobbystycznie, ale no widać u niego zaangażowanie w te konie. A oprócz tego mój najstarszy brat jest, można powiedzieć, menadżerem klubu troszkę i hodowcą. Jednak on dobiera ogiery do klaczy, tych, które mamy przeznaczone na hodowlę. Zwykle to są klacze po karierze sportowej już, jak moja podstawowa klacz kiedyś Boliwia. I oprócz tego jest też łowcą talentów, bo świetny ma powiedzmy instynkt wyszukiwania tych młodych koni. Jak kupujemy z jakiejś aukcji, robi jakąś selekcję, później ja też oglądam te konie i wspólnie wybieramy, czy warto jakiegoś konia kupić, czy będzie pasował. Więc myślę, że to jest współpraca w każdą stronę.
I u ciebie też jest. Wszyscy widzowie i kibice wyścigowi wiedzą, że razem z bratem czasem ścigacie się też na torze.
No tak, bardzo często ścigamy się w tych samych gonitwach, no bo to jest nieuniknione. Jak mamy 9 gonitw na przykład w ciągu dnia, no to wiadomo, że praktycznie w każdej gonitwie się ścigam razem z bratem. No i jest to rodzinna rywalizacja, można powiedzieć.
A powiedz jeszcze to, że spodobało ci się jeździectwo, to już wiemy, a jak sam na własną rękę postanowiłeś kontynuować ten kierunek?
W sensie Tutaj skokową, tak?
Sportowo. Mhm.
Aktualnie mam konia po wyścigach też, Sun Moon Star. Jest to koń, który brał udział w wyścigach. Teraz w tamtym roku go kupiliśmy. No i planujemy z nim też tak właśnie sportowo sobie pojeździć, tak mieć trochę taką swoją odskocznię od wyścigów, a z racji tego, że właśnie spodobały mi się tutaj skoki, tak sobie to też sobie przyjadę od czasu do czasu poskakać na niej.
To chyba była zapowiedź, Max, dla ciebie też.
Mam nadzieję. Może za rok się już zobaczymy na najbliższych zawodach jakąś rywalizację.
A jak już o zapowiedziach mowa, to jakbym ja ci dzisiaj zapowiedziała, że masz możliwość znowu wziąć udział w gonitwie, to zrobiłbyś to?
Oczywiście, bez namysłu.
Super. Bardzo się cieszę, że byliście ze mną, bardzo się cieszę, że byliście z nami i mam nadzieję, że cały czas będziemy kontynuować naszą pasję, naszą misję wręcz tego, żeby pokazywać, jak blisko jest nam, ludziom wyścigów, do świata sportu i do tego, że tak naprawdę wszyscy po prostu kochamy konia. Do zobaczenia. Dziękuję, że obejrzeliście ten materiał. Jeśli tylko Wam się spodobało, zostawcie ślad po tym i polubcie go już dziś. Zachęcam do tego również, żebyście subskrybowali nasz kanał Toru Służewiec na YouTubie. Tam materiały dostępne tylko dla Was, ekskluzywne nowości ze świata wyścigów konnych w Polsce.